Po wielu latach znalazłem w końcu sposób na uwolnienie się od klątwy McDonalda! Bo dzisiaj 10 kompletnie losowych widzów mojego kanału będzie budować KFC! Tak, to dokładnie. Będą mieli na to aż 45 minut! A po tym czasie wy wybierzecie zwycięzcę! No to co, jesteście gotowi? To zostawcie łapkę w górę i suba i lecimy! Wow, dobra! Co to w ogóle będzie za miasto? 10 KFC jedno koło drugiego! No nie skończy się dobrze, ale lecimy z tym koksem! 3, 2, 1! Pozostało 45 minut do końca! 45 minut trwają też lekcje w szkole, więc można powiedzieć, że dzisiejsza lekcja polega na zbudowaniu KFC! Lekcja z gorących kurczaków! Co ja robię ze swoim życiem? Dobra, wiem co robię! Ratuję tę serię od klątwy McDonalda! Bo co jak co, ale jeśli dzisiaj pojawi się McDonald's, to ja stąd wychodzę i zamykam kanał! Temat to KFC! Bardziej nie McDonaldowego tematu nie ma, więc proszę dajcie mi spokój! A przede wszystkim dajcie mi ładne budowle! Wow, minęło 5 minut i prace zaczynają wyglądać naprawdę kozacko! Przepraszam wszystkich głodnych, którzy oglądają ten odcinek! Ja przez to wszystko też jestem głodny! A najbardziej to teraz zjadłbym sobie KFC, ale problem jest taki, że nie mam KFC w mieście. Jak żyć? Jedyne co mogę zrobić, to posłużyć się moimi widzami! Mam nadzieję, że oni mnie dzisiaj nakarmią! I nie tylko mnie, ale również was! Bo to właśnie wy wybierzecie zwycięzcę! Mam pomysł, będę impostorem! Włączam sobie niewidzialność i bez wiedzy widzów zbuduję komuś McDonalda! Dobra, dobra, oni mnie nie widzą! A więc póki mi koleg nie patrzy, bo buduję sufit, twórzmy tutaj małe logo McDonalda! I uciekamy, ciekawe kiedy zauważy! O, widzi, widzi, ale nic nie robi! O nie, zniszczył! Najgorzej, jaka was nienawiść! Ewidentnie w tym odcinku widzę, że mamy Team KFC. Jak myślicie, co zrobi Very, jeśli zmienię wszystkie kolory na żółte? I potajemnie wstawię tutaj kolejne wielkie logo! Uwielbiam trollowanie biednych uczestników! Lecimy z tym koksem! Dobra, dobra, napiszmy do niej teraz. Very play, ale temat to KFC! Pomyliłaś się chyba! <laughs> Ale było KFC, a nie McDonald's. No to czemu budujesz McDonalda, no? No nie ja go zbudowałem, no temat to KFC, widać jasno! Jak nie rób żartów, jak ktoś zmienił! Dobra, niech ci będzie. I na zegarze wybiło właśnie 30 minut! A więc moi widzowie budują już od 15 minut i idzie im niesamowicie dobrze! Oj, wybranie zwycięskiej pracy to będzie ciężki orzech do zgryzienia! Czy to jest KFC w kształcie kubełka? Gościu, nie wiem kim jesteś, ale jesteś geniuszem! Jak to się w ogóle wchodzi pomocy? Dobra, zgaduję, że tędy trzeba kliknąć to idealnie. Lipwicz MC, który jest w skinie świętego Mikołaja, co? Dobra, nie wnikam, tu jest kilka bardzo dziwnych rzeczy, o które nawet nie chcę pytać. Po pierwsze, dlaczego to się wchodzi w ten sposób? To nie jest chyba zgodne z zasadami PHP. A po drugie, czy to naprawdę wielki kubełek? Jaram się totalnie. Jaram się też tym, co buduje Cake Smile. Bo co jak co, ale jego restauracja będzie jedną chyba z większych tutaj. Ta, no serio, totalnie największa. I nawet pomyślał o KFC Drive. No i to się nazywa duży mózg. Przynajmniej ma mózg, a nie to co ja po tych wszystkich odcinkach. Idziemy trollować dalej. Włączamy niewidzialność i trzeba znaleźć kolejną Ofiarę! Overraz! Tak spokojnie tutaj siedzi, niczego się nie spodziewa. A już tym bardziej chyba nie spodziewa się inwazji kurczaków. KFC, jak sama nazwa wskazuje, to kurczaki. A coś mi się wydaje, że u tego pana jest ich zdecydowanie zbyt mało. O nie wchodzi, usuwamy to szybko! Nic nie widziałeś! Spadaj stąd! O kurde, byle było blisko! Nie zauważył, nie wierzę! <laughs> Chyba powinienem robić moją maszynkę w większym ukryciu, przepraszam. Dobra, dobra, więc mechanizm będzie tutaj, pod podłogą. To jest zegarek i on będzie miał jedną funkcję. Ma stworzyć w tym miejscu prawdziwy Armagedon kurczaków! Ale najpierw, panie Overlasie, lepiej żebyś wyszedł. No nie, no czemu on tu cały czas siedzi? Jak ja mam to wszystko zrobić bez jego wiedzy? Dobra, będzie ciężej, ale to nie jest niemożliwe. Zrobimy to, damy radę! Wydaje mi się w sumie, że w tym momencie najlepiej byłoby to zrobić pod dywanami. A więc zbuduję tych dywanów trochę więcej i będę udawał, że on je zbudował. Znaczy pozostaje mi jedynie mieć nadzieję, że on tego nie zauważy. Tak, proszę pana, to ty zbudowałeś te wszystkie dywany. Tutaj nic nie jest podejrzane. Nawet to, że biorę w tym momencie cały stak kurczaków, wypełniam nimi dispensery. Odpalamy i zobaczmy reakcję Overlasa. 3, 2, 1, let's go, uciekam stąd! Okej, on jeszcze nic nie widzi. A za nim jest już milion kurczaków! Co jest? To nie! <laughs> Powodzenia w zabijaniu ich wszystkich! Co on robi? Jakim cudem on ich jeszcze nie widzi? Overlas, gościu, obróć się! Obrócił się! Mamy to, ale nadal nie widzi mechanizmu! Nie no, nie wierzę, gościu się nawet nie przejmuje. Buduje jak gdyby nigdy nic, a za nim milion kurczaków, o nie, mam już lagi, mam lagi, jest źle. Wow, co jest? O kurde, bele, stary! Co to było? Co on trzyma? Gościu, co chce je wszystkie rozmnożyć? Nie! <laughs> On naprawdę ma nasionko w ręce! A ich jest nadal coraz więcej! O nie! Mój komputer już wybucha! I nie tylko komputer, cały serwer już nie wytrzymuje! Co ty zrobiłeś? Wyrzucił je z chaty! Dobra, super, ale co ja mam teraz zrobić? Ja mam teraz wszystkie zabić? Dobra, na szczęście są komendy. Żegnajcie, kochane kurczaki! No, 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 trochę ich było. Tym to można byłoby zrobić zapasy dla całego KFC w całej Polsce! I to nie tylko KFC, ale co wykorzystuje pióra? Nie wiem, poduszki czy coś? Proszę bardzo, kochani, rzucam wam zapasy kurczaków, żebyście mieli dla waszej restauracji! Bez tego prowadzenie KFC może być ciężkie! O, właśnie teraz na zegarze wybiło 15 minut! Co oznacza, że 2/3 czasu już za nami! Najwyższy czas zobaczyć, jak wyglądają prace w środku! O, u DPL mnie chyba jeszcze ani razu nie było. No to witam, witam i o zdrowie pytam! Ty, no panie, fajnie tu! Znaczy fajnie do czasu, kiedy nie wyłączę widzenia w ciemności, bo wtedy się robi trochę dziwniej i trochę creepy! Ej, czy to jest drabina? Czy serio w tej restauracji, żeby wejść na drugie piętro, trzeba wejść drabiną? I mam to zrobić całym moim zamówieniem, nie no, spoko! Fajnie, fajnie, robi się coraz lepiej! O, jak wygląda to wnętrze! No, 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 very place są chociaż schody! Szanuję, szanuję, nawet daszek jest i taras, LOL! Dobra, jaram się! Gabi 2012, dzień doberek! Kasa, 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 dużo tych kas, dobrze! Przynajmniej kolejek nie będzie, chociaż ja tam, co tu się dzieje? Czy tu śpią pracownicy? A co robi ta świnia? Co to jest, przebieralnia? Nie, w tym KFC mają nawet dorsze! Nie wnikam, tu są jakieś dziwne tajemnice, których chyba nie chciałem znać. O, a Wiksonek zaraz obok stworzył piramidę! Znaczy, byłaby to piramida, jakby nie widzieć tego, co było na dole, to można byłoby sądzić, że jest to KFC w starożytnym Egipcie. Serio, to wygląda jak KFC w piramidzie. Dobrze, dobrze!
Gościu, co to jest? Czy to jest w ogóle bezpieczne? Czy oni na bieżąco te kurczaki ucinają tymi nożami? Ej, ja nic nie widziałem, wcale nie znam takiego słowa jak BHP. Bezpieczeństwo i higiena pracy. Higiena może i tutaj jest, chociaż nie. Rozcinanie kurczaków na oczach gości, nie, to nie ma higieny. Ani bezpieczeństwa, ani higieny. O, w ogóle ten tutaj taki biedny w kącie, jeszcze go nie widziałem. Panie Mikolku, siema. No, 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 stary, spoko tu, ale trochę pusto. Ja bym dał tu jakiś dywan. Ta, w sensie dywan w KFC, czy ja się w ogóle słyszę? Nigdy nie widziałem dywanu w KFC, ale w tym będzie! Bo to jest w końcu wyjątkowe KFC. Tutaj nie dość, że można dobrze zjeść, to jeszcze można ocieplić nóżki o ten piękny, wełniany, gorący dywan! Ej, nie pytajcie, okej? A jakbyście jednak chcieli zapytać, to polecam zapytać o to, jaka to jest restauracja, bo ani po tym, ani po tym, ani po tym, ani tym bardziej po tym! Ciężko jest stwierdzić, nie? 40 znaków dookoła! Gabi dwa by starczyły! Ale nie, Gabi chce być pewna, że wszyscy będą wiedzieć, gdzie idą jeść! Bo u Kubiksona to na przykład na razie nie wiadomo, gdzie się jest. No dobra, ale trzeba mu to wybaczyć. Tu jest totalnie pięknie! No, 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 coś czuję, że Kubikson może zawładnąć tym odcinkiem. Zresztą nie tylko on, bo konkurencja jest całkiem spora i z minuty na minutę robi się coraz większa. Dobra, to właśnie tutaj u Overrasa mieliśmy wcześniej plagę kurczaków, a aktualnie bardziej nazwałbym to jakimś miejscem zbrodni. Czym mniej wiesz, tym lepiej śpisz, ja wyznaję tą zasadę i nie mam zamiaru zadawać niepotrzebnych pytań. Chociaż akurat myślę, że w pracy Lipwicza jedno pytanie by się przydało zadać. Stary, co to jest? W sensie nie to, bo to wiem, to jest kubełek kurczaka. Zaraz koło niego jest wielki węgiel, to dobrze, bo węgiel teraz drogi, to stary widać bogactwo. O nie, i mam przyczynę moich lagów! Przepraszam, panie Lipwiczu, ale muszę podjąć drastyczne środki! Oj, serwer tego dłużej nie wytrzyma. Od razu lepiej dziękuję. Ej, no w ogóle została minuta! Serio? 45 minut minęło tak szybko? To jest po prostu niesamowite. <laughs> Jest coraz lepiej. Co, po tym znaku pewnie byście nie wiedzieli, gdzie jesteście, nie? Luz, na szczęście do góry jest 50 kolejnych. KFC, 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 KF i C na dole. I tu też, co się dzieje? Mam dosyć, tu są potrzebne jakieś ograniczenia. Jakby was puścić do normalnych KFC, to napis byłby z każdej strony 20 razy. Nie no, ale wiadomo, trzeba wiedzieć, gdzie się idzie, nie? Bo jeszcze przez przypadek na przykład pomylicie KFC z CFK albo bo coś, nie mam pojęcia, o czym mówię. Ale wiem, że zostało tylko i wyłącznie 5 sekund do końca! 3, 2, 1! Czas dobiegł końca! Normalnie nie wierzę, co tutaj się stało! Prawie godzina czasu na budowanie i 10 pustych działek zamieniło się w to! No to chyba czas najwyższy je ocenić! Przypomnę tylko, że głównym jury jesteście wy, więc na końcu tego filmu wybierzcie zwycięzcę! Może być to na przykład działka numer 1 autorstwa Mikolka! Mamy tutaj piękną czerwoną restaurację, która wygląda tak od zewnątrz, ale co chyba ważniejsze, w środku prezentuje się właśnie tak! Jest kuchnia, jest kilka stolików i bardzo dużo miejsca! Co ciekawe, w środku kryje też wiele tajemnic, jak na przykład podziemne miasto Dorszy. Nie wnikam, nie chcę wiedzieć, lecimy dalej! Kolejna restauracja spod czerwonego trzyliterowego loga jest autorstwa Very Play.
Co ciekawe, rośnie na niej drzewo, okej.
O, a tu jest totalnie odjechanie!
Bardzo chętnie zjadłbym kurczaka w tym miejscu!
W tej kuchni to wszystko przygotowują, ale co najfajniejsze, do góry mamy epicki taras! Co jak co, ale według mnie on wygrywa wszystko, także Vera, świetna praca! A my lecimy do numeru 3! Ten oto wielki budynek został stworzony przez DPL!
Super pomysł z tymi dekoracjami z przodu, wygląda to według mnie dobrze,
ale i tak najlepiej wygląda w środku!
A pewnie jeszcze lepiej wygląda na talerzu, nie no, chcę kurczaka, jestem głodny po tym odcinku!
Następnym razem muszę poważnie przemyśleć te tematy, bo w tym momencie wolałbym siedzieć na tych siedzonkach, które tutaj widzicie. No ale cóż, takie życie, fajna praca, mega mi się podoba, serio. No ale jestem ciekaw, co powiecie na to. Pan Kubikson 2K jak zwykle nas zaskakuje i tworzy coś totalnie wyjątkowego. To wygląda dobrze od góry, od dołu, od środka. Widać, że przemyślany był każdy detal i serio efekt końcowy wyrywa totalnie klapki.
W sensie z nóg klapki. Macie klapki na nogach? Mam nadzieję, że tak, bo ja mam, polecam.
Co ja tu mogę więcej powiedzieć? Przecież sami to widzicie, ta praca jest przesuperancka. I jak mówiłem wcześniej, wydaje mi się, że Kubikson ma sporą szansę być bardzo wysoko w rankingu. Oho, ho, a kto to teraz? Czyżby nie pan Overras?
Tak, dokładnie ten sam, którego wcześniej atakowaliśmy naszymi kurczakami, ale jak widać
wyszedł z tego obronną ręką.
I ostatecznie udało mu się stworzyć realistyczne KFC.
Panie Overrasie, i to się szanuje.
Wiadoma sprawa, jakby ktoś pytał, gdzie gotują, to oczywiście jest również kuchnia. A zaraz pod kuchnią jakieś tajne pomieszczenia, gdzie dzieją się dziwne rzeczy. Dobra, nie mam pytań, nie chcę ich zadawać, do widzenia, żegnam!
I teleportujemy się do Cake Smile'a. Od zewnątrz jest dobrze, to trzeba przyznać. Jednak to, co naprawdę robi tę pracę, to środek.
Bardzo podoba mi się ta kuchnia, a jeszcze bardziej podobają mi się te stoliki.
To, że są zrobione z pistonów, jest sztos. Zresztą nie tylko to, wszystko to jest sztos. Wielkie logo, a nawet 20 innych luk dookoła wskazuje tylko jedno. Prawdopodobnie tego, co zbudowała Gabi 2012, nie da się ominąć. Widać jest z każdego zakamarka tej mapy, ale my wejdźmy do środka,
bo jest on warty uwagi. Kasy, stoliki, nawet piętro do góry drugie, no! Co prawda nie do końca rozumiem, co tu się dzieje, ale zostańmy już przy tym i idźmy dalej.
Czysto, schludnie i ładnie.
Te trzy rzeczy na pewno można powiedzieć o pracy MC Ananasa.
Mało tego, w środku przy kilkunastu stolikach służy nam golem!
A menu w tej knajpie, jak widzicie, jest bardzo rozbudowane. Można kupić żelazo, żelazo i żelazo. Ja bym się na przykład skusił na to surowe.
Czy to wielka korona króla KFC? Nie, to wielki kubełek!
Jak widać w głowie Lipwicza, czyli autora tej pracy, siedzi bardzo dużo dziwnych rzeczy. Bo już nawet nie chcę wspominać o tym małym wejściu, bo środek jest jeszcze gorszy.
Ja przepraszam, ale totalnie nic nie rozumiem.
Najlepszym chyba rozwiązaniem w takim razie jest postawienie tego bez komentarza i udanie się do ostatniej pracy. Co mogę dużo o niej powiedzieć? KFC, KFC, KFC! Żeby nikt się pod żadnym pozorem nie zgubił, to autor, czyli Wiksonek 321, napisał to 40 razy!
Chociaż uwaga, co dziwne, w środku nic nie ma! W sensie jest kuchnia i są stoliki, które wyglądają świetnie! Chociaż ej, czy na pewno wszyscy będą wiedzieli, gdzie są? Ja bym tu jeszcze strzelił z 20 napisów, no! Dobra, przepraszam, to był żart!
Oto była ostatnia 10. praca! Dajcie więc znać w komentarzu, która według was powinna wygrać!
A zagłosować możecie też na moim Discordzie, do którego linkę macie w opisie, zapraszam mega serdecznie! Ta, i tyle, więc zostawcie łapkę w górę i suba, a my widzimy się jutro, siema!
Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy, jednak ten po prawej powinien cię bardziej interesować, bo był to ostatni odcinek tej serii, a jeśli go jeszcze nie widziałeś, to wbijaj koniecznie i dobranoc!